Zaczynamy wojaże. Jest pierwszy fant. Dosyć ciekawy, fajny, fajna znajdka, bo zobaczcie, mamy tutaj medalik aluminiowy, ale co tutaj widać? Łańcuszek. Rzadko się taka sytuacja zdarza. Zawsze tego łańcuszka jednak brakuje, sam medalik chyba będzie w bardzo kiepskim stanie. Uła. No utleniło się mocno. No właśnie, medalik w krytycznym stanie. Nic już się z niego nie uratuje, nic tutaj się nie ogarnie. Łańcuszek się zachował, tutaj troszeczkę go jest. No fajnie, na początek dobry prognostyk, a dzisiaj fajne miejsce, nowe miejsce, zobaczymy, co wyjdzie. Pamiętajcie, moi drodzy, łapeczki w górę, subskrypcję kanału i lecimy. Na razie cały czas krążymy w epoce aluminium. <laughs> Ładny sygnał głęboko było. Od razu było to też słychać, że coś jest głębia, ale z dobrym sygnałem. No i tutaj mamy pięćdziesiątkę, słuchajcie. pięćdziesiąt grosi. Plomba, plombunia, już druga dzisiaj, ale pierwszy wam nie nagrałem. Patrzcie teraz na to. <laughs> Tak to z ziemi wyciągnąłem, patrzę, kurde, co to jest w ogóle, nie? Widzicie? Ej, ja pierdzielę. Głowa jakiegoś kuraka. No. Ale nałów jakieś takie za lekkie. Zwykle ołowiane były zabaweczki, no ale to też jest zbyt, zbyt dokładnie odwzorowane, żeby to było stare. Zresztą chyba widać tutaj linię jak po jakimś odlewie. Przyszliśmy na pole obok i tutaj no, sygnałów jest dużo, dużo więcej na pewno. I już się fajnie zaczyna, bo mamy ciężarek ołowiany. Ołowiany ciężarek całkiem spory. Tak jak widzicie. Fajna znajdka. Z tego dołeczka tu. Przed chwilą wpadł ciężarek ołowiany, a teraz guziczek, słuchajcie. Guziczek taki, no nie najmłodszy na pewno, ale też nic konkretnego, nic bardzo fajnego. Ale cały z łóżkiem ładnie zachowany. I powiem wam, że na kilku metrach już parę ładnych sygnałów wykopałem. Na razie ołów rządzi. Tu po lewej sygnał. E, gdzie to mam tutaj? Ołów, stopek ołowiu, ale tutaj myślałem, że będzie moneta. Najpierw, że sreberko, później, że P R L, ale tu, moi drodzy, jest chyba kolejny ciężarek ołowiany. Tak jest, zobaczcie. Jest ołowiany ciężarek, więc cały czas na średniowieczu bazujemy. Ołów, średniowieczne ciężarki, jest dobrze. Pora na jakieś metale kolorowe, a najlepiej szlachetne. Boratynkowy zajazd, chociaż moneta tak na początku mi się wydawała gruba i miałem tutaj pewne, wiecie, <laughs> myśli. Boratyneczka pewnie. A może i nie. Nie, jednak boratynka tylko. No, póki co średnio możemy się strzelić w jakiś konkretny fant. Teraz no, jest monetka, nie? Tak jak widzicie, jest jeden grosz. Księstwo, Boże, nie księstwo, królestwo kongresowe oczywiście.
Coś tam, coś tam, coś tam widać, nie? Po lekkim oczyszczeniu. Zdrowa patynka, szczegół lekko wytarty. No, troszeczkę w obiegu musiała posłużyć. Brakuje jakiegoś rodzynka. Dokładnie gdzieś tutaj wykopałem jeden grosz Królestwo Kongresowe, a tutaj wyskoczyła bardzo podobnej wielkości moneta. Może to będzie drugi grosz. Nie jest powiedziane, że nie. Oczyścić trzeba na pewno. No, szkoda, że stan jest jaki jest, bo mamy drugiego grosza, ale widać w sumie coś tam. Więc dwa grosiki na dwóch, trzech, czterech metrach obok siebie w jednym rządku. Fajnie. Być może tam gdzieś, gdzieś jakieś sreberko leży. No jest. <laughs> Jest zajebiście, słuchajcie. Pięknie jest. O, jeszcze tutaj się odbiło. Pewne osoby bardziej doświadczone już będą wiedzieć nawet, jaka moneta wyskoczyła. <laughs> Dajcie znać, czy wiedzieliście po tym. E, a tutaj, patrzcie, co leży. Denar krzyżowy. dziesiąty jedenasty wiek, ale będzie chyba w pięknym stanie. Delikatnie to teraz trzeba oczyścić. Charakterystyczny ten rancik. No, takie wklęsły są, widzicie na środku, tutaj będzie gdzieś krzyż. Spójrzcie teraz tylko na to cudo. Przepiękna moneta. <laughs> Ależ to cieszy, kurde no. Mega mi się to podoba. Druga strona trochę gorsza, słabiej tutaj ten krzyż widać. Konkretnie można by było to wydatować. No nie no, jest konkretny strzał, no nie ma co mówić, kurczę, jestem przeszczęśliwy teraz. Tak to już jest, tutaj krzyżóweczka wyskoczyła, <laughs> tu kolejne machnięcie, gdzie to jest? O tutaj. No i już zupełnie inna epoka. <laughs> A tylko dwadzieścia groszy P R L oczywiście, nie? A mówiłem wam w poprzednim odcinku, tam gdzie ołów, tam i fanty, tylko trzeba cierpliwości. No i tu jest taki duży, duży stopek. Kolejna moneta, kolejna boratynka chyba, tak czy nie? Chyba tak, boratynka będzie, no. Tam, moi drodzy, jest fajny chyba widok. Znaczy fajnie to wygląda, jest fajny widok, ale czy to będzie coś ciekawego? Czy to tylko jakaś blaszka? Dobra, coś wyskoczyło. No dobra. Kurczę, mam wątpliwości. Chyba że to jest wygięte, w drugą, a to znowu z tej strony krótsze. Myślałem, że takie, wiecie, szczypczyki, nie? Takie obcążki, ale kurde, nie mam teraz pojęcia. W drugą stronę były, wiecie, żeby o tym i tym łapać, no nie? Ale to jest wygięte w drugą stronę. No dobra, można to usprawiedliwić tym, że jakaś maszyna na to najechała i wykrzywiła w drugą, ale jakaś marna szansa chyba. Dziwne i zarazem ciekawe. Fajnie, fajnie.
No mamy coś. Boratynkę kolejną. No, ale tato kurczę klasa. Patrzcie, jaki boraks ładny. Cały szczegół, tutaj włosy, napisy. Nie, no takie to można kopać. <laughs> Druga strona też pewnie będzie ła- bardzo ładna. Mega. Patrzcie, moi drodzy, no teraz to już jest super. Kurczę. Do krzyżóweczki, do denara krzyżowego, srebrnego oczywiście, e, dorzucam piękną znajdkę, moi drodzy, bo jest fibulka. Jest fibulka. O kurczę, jakie tutaj ma, widzicie, nacięcia takie dwa. Bardzo ładnie, starannie zrobiona. Piękne kształty. Tutaj pochewka, taka podwinięta nóżka. Pięknie to wygląda. Często te, ten typ jest z taką główką żelazną. Tutaj jest cała z brązu, a tutaj jest dodatek arsenu, moi drodzy. Przez co ten kolor jest trochę bardziej turkusowy, a co za tym też idzie, jest to fibula starsza, więc może być sprzed naszej ery nawet. Mega interesujące, mega ciekawe. Piękna, piękna. Fanty z gnoju, no czemu by nie? <laughs> Ponoć najwięcej. No tutaj jest boratynka, ale ta już za piękna nie będzie raczej, to od razu widać. A kolejną znajdką jest fragment, znaczy no klamerka po prostu taka malutka, nie? Od butów pewnie. No i jest teraz kolejny fancik, ale to jest tylko guziczek i to w dodatku całkowicie goły, nic tutaj nie ma. Myślę, że carski po wielkości, ale nie. Bardzo mocny sygnał był i wyskoczył gdzieś tutaj, widziałem to, oto duży miedziak, na pewno miedziak, wysoki w miarę rancik, ale moneta nie jest nowożytna do końca, nie jest taka, wiecie, no nie dwudziesty wiek na pewno. Może taki trojak poniatowski? Nie. No i patrzcie, moi drodzy, no kurczę, <laughs> troszeczkę zdyniałem, bo byłem pewny, że tutaj są, jak już tę stronę doczyściłem, że to będzie trzy grosze Królestwo Kongresowe, prawda? I że tu jest, tu będzie napis trzy grosze. Tak jak zawsze na trojakach tego typu, nie? A ja tu widzę jedynkę i to kopiejka. Jedna kopiejka. I taka, nie że duża, masywna. No, trochę, trochę się zaskoczyłem, bo jeszcze takiej monety nie znalazłem, w sumie nie do końca ogarniam, z których ona lat jest. Tym bardziej, że daty nigdzie nie widzę, więc jestem w tym momencie trochę zaskoczony tym znaleziskiem, powiem szczerze. Za dużo to tych boratynek w sumie dzisiaj jakoś nie było. Nie ma, bo jeszcze chwila przed nami i to całkiem porządna chwila. Ale co jakiś czas się zdarzają, więc klasycznie po kilka boratynków, po boratynków, Jezus. Ja to już chyba się wyłączę. No, tutaj. <laughs> No mógłby ktoś powiedzieć, że to gwóźdź leży, nie? No ale gwóźdź taki zielony, coś nie halo. No bo to nie jest wiadomo gwóźdź, tylko prawdopodobnie Szpila. Tylko no tak właśnie perfekcyjnie zagięta i brakuje tutaj najważniejszego, czyli to znaczy no może nie najważniejszego, tylko tej części, wiecie, końcówki, tej troszeczkę bardziej zaostrzonej, że tak powiem, ale no tutaj ta główka, gdyby to było o tyle, nie, to bym powiedział, że no na pewno to jest drut, ale tutaj wszystko zmienia, bo mamy tutaj ładnie zakończoną główkę z takimi zdobieniami, z takim, o, fajnie to wygląda. No jest to szpila, no, no kurczę, no. No myślę, że na sto procent jest to, jest to szpila. Jest to brąz, jest to twarde, fajnie spatynowane. Tu jeszcze jeden szybki rzut na tę główkę, żeby ktoś nie pomyślał, że to jest gwint. Takie po prostu zdobie, zdobienia lubili sobie robić, nie? Nie no, klasa, kurczę. Ale wychodzi dzisiaj. Kolejny ciężarek. Tym razem już nie taki płaski, tylko stożkowy. Ale to też ciężarek ołowiany, również średniowieczny. Tutaj kółeczko wyskoczyło średniej wielkości. Powiem wam, że na tym polu naprawdę ładne monety wychodzą, miedziane też, bo tutaj może nagranie tego nie oddaje do końca, ale to jest naprawdę głęboko, ładnie zachowany szczegół i wszystko ładnie, pięknie widoczne. W dodatku w całkiem nieźle, niezłej, niezłej patynie, więc można się cieszyć. Ładny grosz, Księstwo Warszawskie oczywiście to jest. Co tu się dzieje? Zobaczcie teraz tu. Patrzcie. Widać pieczątkę? <laughs> Poleciało aż tam po wykopaniu i kurde, jaki lapsior. Przecież to jest ogromne. Co to może być? Nie wiem, pięć kopiejek jedyne co mi do głowy przychodzi. Grube, potężne. No oby tylko ładne, bo <laughs> rzadko się tak wielkie monety kopie. No dobra, już wiem, wiem co mam. Wiem co mam już. Trzy kopiejki, nie pięć. No bo te starsze kopiejki. Widzicie? Jest tutaj dwugłowy orzeł. Zarysy tutaj nawet nie najgorzej widać, jak się człowiek przyjrzy, no ale jest ewidentnie pięć kopiejek. Bardzo fajnie. tysiąc osiemset, który tutaj będzie rok? sześćdziesiąty ósmy? W każdym razie, moi drodzy, no <laughs> ja pierdzielę, jaki to jest lapsior, nie? Jaka to jest wielka moneta. A obok pięciu kopiejek jeszcze taki guzik. Nie wiedziałem w sumie co to jest. Myślałem, że stopek brązu, dopóki nie przeczyściłem tyłu i ujrzałem uszko. No, moi drodzy, podsumowanie. Rafała tam, moje tu. Zacznijmy od Rafała. Jak widzicie, nakopał bardzo dużo drobnego ołowiu. Obaj nakopaliśmy ołowiu dzisiaj. I tych małych, i tych większych, kurczę, na kilogramy też, no, <laughs> ze trzy kilo będzie. Z fantów to tak, kawałek tutaj brązidła widzę. To jakieś takie, jakiegoś z krzyża chyba? Inri, tak. Tu jakiś kawałek Brązidła, ale nie mamy pewności, co to jest. E, guziczek, guziczek, dwa arseniaczki. Tutaj bardzo fajny fant, mianowicie odważnik, słuchajcie, taki do odlewania srebra dokładnie. E, żelazny, powleczany e, brązem, więc jest to no, gdzieś tam ten dziesiąty wiek. E, bardzo fajne znalezisko. Boratynki, medaliki, tu śmieszny medalik w ogóle, bo z dwóch stron ma uszko, więc takie niespotykana rzecz, grosik międzywojenny. No i całość się tak właśnie prezentuje, nadziobane, bardzo dużo. U mnie sprawa wygląda następująco. Zacznijmy od tych rzeczy mniej ciekawych, ale nadal są tutaj rodzynki. No właśnie, tutaj ta kopejeczka. No i się okazuje, że to osiemnasty wiek, tak Rafale? osiemnasty, już nie dziewiętnasty. No, to co ja się pomyliłem, że to będzie trzy grosze, no ale później patrzę właśnie, że kopiejka, mówię, takie kurcze nie znalazłem, więc fajna rzecz, cieszy mnie. No i trzy kopejki tutaj to lapsior przeogromny. Tej wielkości są to pięciokopejkówki, tylko trochę młodsze. Eee, Księstwo Warszawskie w ładnym stanie. Eee, grosik, grosz Królestwa Kongresowego razy dwa, ten gorszy, ten nawet jeszcze czytelny, boratynka ładna, nawet bardzo. Eee, ciężarki ołowiane w ilości chyba trzech sztuk w sumie, jeden taki mały, drugi taki duży i ten jeszcze stożkowy. I najfajniejsze rzeczy to najprawdopodobniej tutaj mamy e, szczypce, szczypczyki, e, tylko że one są wygięte w drugą stronę, czyli tak jak wam mówiłem, jak to wykopałem, że no chyba to powinno być w drugą stronę i może ktoś to złamał, bo no, albo może maszyna, no taki pech. E, szpila z brązu, ładnie tutaj z ładną główką, fajna znajdka, bardzo fajna znajdka, nie ma co mówić. Bardzo ładna też fibulka, starszy typ, z fajnymi nacięciami tutaj też, ona ma takie piękne te kształty. No i piękna krzyżóweczka, więc i srebro jest. Denar krzyżowy w pięknym, pięknym stanie, tutaj takie drobne krzyżyki. No tutaj też fachowiec musiałby to dokładnie zidentyfikować, niemniej kurczę, no znajdek a znajdek. Mam nadzieję, moi drodzy, że wam się podobało. My ładnie dzisiaj nakopaliśmy, pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja kanału i do kolejnych odcinków, kolejnego odcinka już jutro.